Wypróbuj nowy, mobilny, kompaktowy klimatyzator grzewczy Mitsubishi Electric i nie musisz się martwić wysokimi rachunkami za prąd w zimie. Szybko się nagrzewa w ciągu zaledwie 3 sekund i może ogrzać pomieszczenie o powierzchni 120 m2 do 25 stopni po pozostawieniu go w spokoju na 3 minuty. Energooszczędna konstrukcja ułatwia użytkowanie. Nawet przy 24-godzinnym użytkowaniu na zewnątrz zużycie energii jest mniejsze niż 1 kWh. Nie musisz instalować urządzenia, wystarczy podłączyć je do gniazdka i jest gotowe do pracy, zapewniając ciepło nawet w najzimniejsze dni. Można go także zainstalować jako jednostkę naścienną. Używaj go w dowolnym miejscu, w tym w sypialni, salonie, kuchni i łazience. Instalacja zajmuje tylko sekundę i można ją regulować w zakresie od 20 do 35 stopni. Możesz zaoszczędzić do 80% na rocznym rachunku za energię elektryczną w porównaniu z nowymi produktami. Z okazji premiery nowego produktu oferujemy specjalny rabat dla pierwszych 100 klientów. Jeśli Ci się nie spodoba, w każdej chwili zwrócimy Ci pieniądze. Dostawa lokalna do Twojego domu. Wyślemy do Ciebie za darmo.